Hmm. Już jesteście? Nie. Tak wcześnie rano w sobotę. No dobra. Może nawet fajnie. Mm. No dobra, to jak już jesteście, to może zrobię poranną rutynę. Ale, ale dajcie mi jeszcze dziesięć minut. Muszę sobie jeszcze pospać.
A few moments later.
Zawsze rano mam problem ze wstawaniem, <laughs> ale dzisiaj jest dzień wolny, więc mogę jeszcze trochę się pokręcić i poleżeć tak w spokoju, z zamkniętymi oczami jeszcze. Zawsze rano, jak już się tak rozbudzę, biorę sobie mój telefon i sprawdzam różne moje profile na, na Facebooku, na Instagramie, czy tam na YouTubie. Zależy, yy, na co mam ochotę przejrzeć wszystko. Na, na YouTubie patrzę wasze komentarze oczywiście, ale też również gram w różne gry i właśnie czyszczę mój telefon, na przykład z różnych takich śmieci i wirusów. O, tutaj Karuś przychodzi za, do, do mnie zawsze prawie i lubię go głaskać rano. Jest tak fajnie wtedy, taki on jest taki kochany.
I zazwyczaj się kładzie przed moim łóżkiem i sobie leży. Teraz nie mam dywanu, ale kiedyś to uwielbiał na moim dywanie leżeć. Chociaż kiedyś nie mógł. Jak już wstanę, to idę na początku do toalety, ponieważ ja na początku myję zęby, a potem dopiero będę jadła śniadanie. Kubek, szczotka, pasta, ciepła woda, tak się zaczyna nasza przygoda. Coś takiego. Była taka kiedyś piosenka i nie wiem, czy ją dobrze zaśpiewałam, ale w każdym razie tutaj myję właśnie zęby. Staram się myć właśnie trzy minuty, ale chyba czasami myję trochę krócej, nie wiem. Jakoś nie liczę za bardzo tego czasu, ale staram się właśnie długo myć. Chociaż potem już zazwyczaj boli buzia, jak tak długo myję. No, jak widzicie, już skończyłam myć moje zęby. I zazwyczaj jak wychodzę, <laughs> to przeczesuję swoje włosy, żeby nie mieć takich strasznych piór i w ogóle rozczochranych. Chociaż jak czeszę, to właśnie mam takie pióra. Się chyba elektryzują czy coś, nie wiem. No. A teraz właśnie sobie włączyłam telewizję i oglądam właśnie sobie telewizję i czekam na swoje śniadanie. Zawsze herbata yy, robi się szybciej, więc piję sobie teraz herbatkę. Dzisiaj sobie zażyczyłam na śniadanie tosty. To jest akurat tost z miodem i z serem białym. A tutaj oczywiście z nutellą. Najbardziej lubię z nutellą. <laughs> Zazwyczaj to właśnie wolno jem śniadanie.
Jak widzicie, skończyłam już jest śniadanie. Okej. Potem sobie siadam zazwyczaj na telewizję. Teraz akurat włączyłam sobie Idola, powtórka była. Yy, leciała sobie, więc tak z ciekawości obejrzałam, chociaż nie oglądam tak yy, systematycznie, tak jakby Idola. Ale teraz byłam ciekawa i sobie właśnie obejrzałam. Po śniadaniu zawsze, no nie zawsze, ale często płuczę zęby takim płynem. Przez trzydzieści sekund staram tak mieć w buzi ten płyn. I też myję sobie twarz, tak jak myję tonikiem. Oczyszczam sobie. Potem idę się oczywiście przebrać. A potem y, robię zazwyczaj co chcę, ale tak najczęściej to sobie gram właśnie na mojej gitarze. Teraz zobaczycie kawałek, y, posłuchacie kawałek piosenki, którą mam się nauczyć.
Kochany, kochany, lecą z drzewa jak wtedy kasztany. Teraz zagram gamę.
O. To jest koniec. Jeśli Wam się choć trochę podobało, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dawajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Jeśli Wam się nie podobało, to łapki w dół. Ale mam nadzieję, że dacie mi łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!